Siemaneczko ponownie.
Hej!
Dzisiaj witamy Was na e, teście, na recenzji statywu. Najtańszego statywu, który utrzymałby telefon i aparat, no, naszym zdaniem.
Statywu uniwersalnego.
Tak, z firmy Amazon, seria Amazon Basic, jeżeli dobrze to mm, rozumiemy. No i pokrótce.
Pokrótce. Materiał wykonania
Aluminium i tworzywo.
na trójnogu.
Na trójnogu. Dodamy tylko, że dokładnie taki sam trzyma e, nasz aparat cyfrowy Nikon D pięć tysięcy dwieście z dosyć sporym obiektywem, więc daje radę.
I daje radę.
No może to nie jest taka, <laughs> wiecie, nie ufamy mu w stu procentach, e, ale kosztował dwadzieścia złotych ten statyw, więc umówmy się. E, trzeba brać poprawkę.
Ale
A nie, jakość świetna. Tutaj zaraz jest, jest, natomiast yy, no gdzieś tam na...
zaufanie jest, no. Tym bardziej, że użytkowany jest naprawdę...
Tak, my go zabieramy na każdą trasę motocyklową. E, wszystko nagrywa, nasze wszystkie kanały to on obsługuje. Kupiliśmy dwie sztuki, żeby mieć na smarta w Allegro i, <laughs> i chętnie chyba kupimy jeszcze ze dwie.
No jesteśmy naprawdę zadowoleni. Na trójnogu, tak jak mówiłam, nóżki są teleskopowe.
Tak, wysokość jaką możemy uzyskać to metr trzydzieści m, od czterdziestu centymetrów do metra sto centymetrów, dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia siedem centymetrów, przepraszam.
sto trzydzieści.
Czyli niespełna metr trzydzieści, tak, możemy go sobie unieść. Co zresztą Sylwia robi.
Wysuwa się w trzech poziomach.
Tak. I fajne jest to, że możemy sobie każdą nóżkę oddzielnie regulować. Także to nie jest tak, że ktoś nam nakazuje, że jedna ma, yy, że wszystkie mają być tak samo, tylko że jeżeli mamy nierówny teren, możemy sobie zrekompensować to jedną nóżką.
Dokładnie.
To jest świetne, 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 świetne. E, tak, i tutaj od razu mamy taką uwagę, bo jeden ze statywów przyszedł nam z uszkodzonym mocowaniem, co nie zmienia faktu, że dalej wszystko działa i jest ok. Natomiast tak, ludzie pisali, że te niektóre elementy są nie do końca e, godne zaufania. Być może na tą chwilę nic się nam nie stało, a mówię, no my katujemy go e, niesamowicie często, bardzo namiętnie i, e, i jest ok.
Elementy plastikowe. Fajna rzecz.
Może pokażmy, mm, czekaj, żebym skręcił, może pokażmy go tutaj, bo ciężko będzie pewnie go unieść.
Może,
Ciężko będzie go tutaj pokazać, ale będziemy, będziemy się starać. Czyli pokażmy go tak. Widzicie? Na pewno go widzicie, bo widzicie też napis, więc tak, mamy coś takiego.
może go po prostu...
Ja postaram się mniej więcej widzieć to, co pokazuję.
Przepraszam.
I nie zabić mnie przy tym. <laughs>
<laughs> Dobra, czyli tak, mamy około metra tam, nie, nie, metr trzydzieści, mamy jeszcze, mamy, czy, o czym też się dowiedzieliśmy po czasie, że jeszcze się wysuwa w ten sposób, e, co znacznie ułatwia e, temat.
trzydziestu.
E, no jest, jest świetny, nie ma co.
Bardzo łatwy do rozstawienia.
Tak.
Fajna rzecz.
Pozwolę sobie go zwinąć, żeby pokazywać. Mów dalej, mów dalej.
Mogę?
Tak.
Fajna rzecz, statyw sam w sobie posiada poziomicę.
Dokładnie. E, jeszcze z niej nie korzystaliśmy.
Jest, jak...
W sensie...
Tak, tylko pokażę, w którym jest miejscu.
Je...
Ona jest tutaj przy uchwycie. Tak?
Tak.
No jest.
Czekaj, bo teraz mam fail, bo nie mogę go, nie mogę odciągnąć tej, tej uszkodzonej. Dobra, mamy. <laughs>
Daj, ja to zrobię, żeby sobie...
Mamy trzy gumowe e, nóżki e, i działają naprawdę, trzymają stabilnie e, po śliskim, po śliskiej nawierzchni, po śliskim podłożu. Jest w porządku. <clears throat> Głowicę mamy regulowaną, z tego co pamiętam, to w trzech miejscach, w trzech płaszczyznach.
Tak, zaraz Ci go oddam, to pokażesz.
Hmm, czekaj, bo się muszę aż zastanowić. Widzimy? Czyli mamy dosyć spory zakres w, ten, w tą stronę. Aha, tutaj mamy kolejną. Czyli to odkręcamy i mamy kolejną regulację. I mamy jeszcze regulację tutaj. I ta już jest obrotowa, więc fajnie, bo nas nie ogranicza nic, możemy kombinować niesamowicie.
Tak, na samej górze mamy y, miejsce na przykręcenie uchwytu, czy to do smartfona
Tak, na smartfona. Tutaj mamy, tutaj mamy o, o ten. Ty trzymasz, a. E, maksymalna szerokość to jest około.
osiem i pół centymetra.
E, mówimy o tym, że ogranicza nas ten uchwycik, natomiast my go zmieniliśmy, bo raz, że troszkę za mocno trzymał, dwa, to ta uszczelka e, wylatywała po prostu, więc to jedyne, co w tym statywie na dobrą sprawę zmieniliśmy, ale też na siłę mogłaby zostać i nic by się nie działo.
Tak, tutaj.
Po prostu chcieliśmy mieć pewność, że wszystko będzie w porządku. Statyw jest zabierany naprawdę wszędzie, a on już zwiedził dosyć sporo. Zjeździł kilometrów, był rzucany, nie był szanowany, był specjalnie na potrzeby recenzji.
Wcale nie jest przewożony w tym pokrowczyku.
Nie, ten, <laughs> ten pokrowiec żeśmy teraz znaleźli, nie mogliśmy go w ogóle znaleźć. Pokrowiec, pokrowiec to chyba za dużo powiedziałem, to jest po prostu kawałek szmatki, która już się rozrywa, o, od początku się rozrywała. Natomiast spokojnie można było, można by było go w nim trzymać i byłoby w porządku. Mieści się idealnie w naszym motocyklowym plecaku. Jest świetny, zgrabny i po skręceniu go W tej płaszczyźnie, po zdjęciu oczywiście tego, w zasadzie to zamykamy i mamy bardzo zgrabny, poręczny, fajny e, statyw schowany na dobrą sprawę.
Uchwytu na telefon.
Mówię, no praktycznie w każdej torbie się zmieści, więc no jest świetny, jest naprawdę świetny, jest warty tych swoich dwudziestu złotych, szaleństwo.
Na chwilę obecną te ceny już trochę windują.
Tak, ale jeszcze patrzyłem teraz przed chwilą i jeszcze można go znaleźć za te około dwadzieścia złotych, więc, więc polecanko jak najbardziej. E, nie ma chyba czego oczekiwać jeszcze od statywu. Czego więcej oczekiwać od statywu.
Jeszcze raz dla przypomina, przypomnienia, e, Amazon, seria, tak? Seria Basic.
No tak, tak, yy, tak mi się wydaje.
Tak, no.
Pewności nie mam, ale tak, tak wychodziło.
Aluminium, tworzywo, trzy nogi, teleskopowe.
Bardzo tyrany, wszystko znosi pięknie, ładnie, grzecznie i w ogóle i sprawuje się świetnie. Z naszej strony chyba dycha.
Drugi stoi po, po przeciwnej stronie.
Tak, tak. I przypominam, trzyma bardzo ciężki aparat cyfrowy z obiektywem naprawdę gabarytowym. I jak go kładłem pierwszy raz, to no miałem obawy, ale no stoi, nic się nie dzieje, jest w porządku. Mieliśmy też tutaj smartfona na wietrze, jak motocykl, jak nagrywaliśmy przejazd motocyklem, przejazd też motocyklem, przejrz-, przejrzeliśmy obok, nic się nie wydarzyło, trzymał się, no, no nie ma czego, do czego się przyczepić.
<laughs> Bardzo stabilny.
Jest w porządku. Eee, no jest w porządku, no.
Jedyna rzecz, do której można się przyczepić, to elementy plastikowe, tak?
Tak, no czy te, te, <laughs> trzeba po prostu tak zwracać uwagę.
No trzeba uważać. No, no to nie jest rzecz, którą można, nie wiem...
Ciężko by było ją wymienić w ogóle, jeżeli nawet myślę. Myślę, że to już byłby koniec statywów, znaczy po prostu zmniejszyłby się, zmniejszyłaby się jej funkc-, jego funkcjonalność. I najlepsze jest to, że nam ten kawałek plastiku nie pękł, on po prostu nawet go nie było w zestawie, czyli on już był zapakowany, pęknięty podczas gdy go kupowaliśmy. E, ale dalej spełnia swoją funkcję, jest w porządku, może troszkę ciężej jest to czepić, e, ale jest naprawdę spoko. E, tak, któregoś pięknego dnia wyleciały mi e, śrubki, rozleciała się ta, e, któraś to część tej regulacji. E, wszystko skręcone z powrotem, bardzo intuicyjne, więc to nie jest też tak, że zgubicie coś, w sensie rozleci się i, i koniec, bo tu jest w zasadzie tylko nakrętka, kawałek tworzywa.
Czyli funkcjonalny, prosty w obsłudze.
Jest, jest, zdecydowanie jest. I jest tak prosty w obsłudze, że nie widzieliśmy nawet o tym, nie? Więc... Ale zobaczcie, jakie to jest, jakie to jest cwane, nie? No bo, no bo ja już go używałem parę miesięcy i no trochę chyba źle o mnie świadczy.
Ja nie wiem, czy, czy to dobrze, że się przyznajesz, ale...
<laughs> Ale jest naprawdę w porządku i, i byłem bardzo mile zaskoczony jego jakością.
Także z całą pewnością możemy polecić z czystym sumieniem.
Tak, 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 jak najbardziej. Może nie do jakichś potężnych kamer przemysłowych, ale e, tak, i do jakichś tam cyfrówek takich podstawowych, bez miliona lamp błyskowych na, na pokładzie, to świat.
Dla własnego użytku. Tak, jeżeli zależy nam na stabilności, czyli chcemy, nagrywamy coś i chcemy, i chcemy uniknąć tego efektu trzęsących się rąk, świetna sprawa.
I na mobilności. Świetno, no dokładnie. Także z naszej strony pełna dycha.
Pełna dycha.
Polecamy bardzo, koszt dwadzieścia złotych, więc żaden. Zabawy to nie miara. Przetestowaliśmy bardzo dobrze go i, i polecamy bardzo.
Tak jest.
Także subskrybujemy, lajkujemy, klikamy dzwoneczek i pamiętajcie, że jesteśmy otwarci na wszelką współpracę.
Udostępniamy, komentujemy, oglądamy,
Jeżeli chcecie, żebyśmy coś przetestowali, bądź macie jakieś inne odjechane pomysły, serdecznie zapraszamy.
zapraszamy.
Jeżeli byście chcieli też tworzyć to razem z nami, przyjechać do nas, yy, nagrać coś,
To też jesteśmy otwarci i chętni.
dokładnie, po prostu zapraszamy. I do zobaczenia.
Hej!
Hej.